Witam dziś w tej wietrznej pogodzie. Za mną Bora, reflektor w tle. Reflektory już są takie zmatowiałe ze starości i dzisiaj postaram się przywrócić im blask nowości. Ten jest bardziej zmatowiały, pożółkły reflektor. Ten wygląda trochę lepiej, jakby nowszy. Może był kiedyś wymieniany, a tamten jakby jest nigdy nie wymieniany. Stary, naprawdę już pożółkły, więc zacznę chyba od tamtego. Jak widać, jest on w ogóle brudny, więc najpierw go umyję. Myju, myju będzie. I co? Od razu lepiej. Może polerować nie trzeba. No dobra, tak wygląda umyty reflektor. Prezentuje się trochę lepiej. Oba reflektory umyte. Nadal widać, że ten jest jaśniejszy, bielszy. Tamten jest bardziej pożółkły. Chociaż to też zależy od kąta, pod jakim patrzymy, bo z tej perspektywy ten się wydaje bielszy, tamten pożółkły. Z tej perspektywy na odwrót. Ten się wydaje bielszy, tamten pożółkły. Ale stwierdzam, że jednak ten jest w gorszym stanie. No i kupiłem sobie taką pastę do polerowania reflektorów i zaraz ją wypróbuję. No to do roboty. Mam nadzieję, że się nie przewróci aparat, bo dzisiaj wieje. Mam tu taki aplikator Lamp Doctor. Jak widać, aplikator już używałem, ale z czymś innym. Fiata polerowałem. Lakier. Tam no efekty możecie obejrzeć na filmie, bo pewnie wrzucę teraz linka. A teraz lampy będziemy polerować. Zobaczymy. A, dobra, trzeba dziurkę zrobić najpierw. No i sobie nakładamy trochę. No i polerujemy.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fake.
Teraz przyda się jakaś szmatka, sucha szmatka.
And wanna hate this, I'll always show Up and make a statement. I don't ever slow up.
No i powiem tak, efekt jest widoczny gołym okiem od razu. Jest już różnica. Jest naprawdę lepiej. Jest dobrze, kurczę, to się błyszczy, to przejrzało. Jest naprawdę ładnie. A może jeszcze raz tak zrobię, to będzie jeszcze lepiej. Teraz porównanie. O, idziemy na drugą stronę. No ja, ono widać od razu. Kurczę, przejrzał tamten reflektor. Wow. No efekt naprawdę piorunujący. I to dosłownie no minuta roboty. I jest reflektor, no nie jak nowy, ale dużo lepiej wygląda, dużo młodziej. Wow. Zapraszam również do korzystania z linka poniżej. To jest link do wyszukiwarki mubi.pl, gdzie dostajemy bonus 100 zł z mojego linka. 100 zł bonus do ubezpieczenia, jakie sobie kupicie. Nie dość, że wyszukacie sobie tanie ubezpieczenie, wybierzecie sobie firmę, jaka Wam odpowiada, to jeszcze dostaniecie zwrot 100 zł po zakończeniu całej tej transakcji. Polecam. No to żeby było już tak naprawdę elegancko, jeszcze raz go przepoleruję i biorę się za drugi.
I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over facts.
No ja powiem, że efekt jest piorunujący. Różnica jest naprawdę zauważalna. Reflektor odzyskał blask. Krótka, szybka robota. Niewielki koszt zakupu takiej pasty, a efekty są super. No i patrząc z tej perspektywy, już reflektor z drugiej strony wygląda bardzo dobrze. Nie jest nowy, nie wygląda jak nowy, ale wygląda 10 razy lepiej niż wyglądał jeszcze przed chwilą. Teraz biorę się za drugi reflektorek.
Spitting slow, spitting fast, I could roast, I could gas, think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past and the pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious, mysterious, because you hide behind a fake exterior, inferior, you know.
No i tak jak mówiłem, wiatr przewrócił aparat, ale efekt jest potężny już po pierwszym polerowaniu. Zaraz jeszcze zrobię drugie.
Be a bit superior, get off of me. This ain't no humble brag. I want you to hear words, you can say them back. I want you to feel free from the chains at last, and to believe in what you got, it was built to last, yeah. Now that I've been put through hell, I never got anyone's help. I had to do it all myself.
I zrobione. No efekt według mnie jest fantastyczny. Zdecydowanie, tak jak mówią to w pewnej reklamie, jesteś tego warta. Także ta pasta jest tego warta i ta chwila poświęcona na polerowanie reflektora zdecydowanie to jest warte zachodu. Reflektor odzyskał swoją młodość, blask, przezroczystość. Nie tylko wygląda lepiej, ale będzie nam lepiej oświetlał drogę. Także zdecydowanie polecam. Tak patrząc, widzę, że tamten reflektor nadal wygląda trochę gorzej, więc jeszcze raz tu go przepoleruję, ale po prostu widać, że on jest starszy niż tamten, więc on pewnie nie będzie tak dobrze wyglądał nawet po trzecim polerowaniu, bo to też i w środku te odbłyśniki, pewnie to wszystko jest tam jest już troszkę, no widać w ogóle zabrudzone i już się zestarzało. Trzeba by jeszcze pewnie w środku go tam zregenerować, ale już samo wypolerowanie tej szybki daje piorunujący efekt. No i reflektor po trzecim polerowaniu wygląda tak. Już naprawdę się błyszczy, już lepiej nie będzie. Efekt dla mnie i tak jest piorunujący. Jest fantastycznie w porównaniu do tego, co było. No to po prostu jest wow. Efekt wow. Także zdecydowanie polecam. No ten reflektor to całkiem, no widać, on nowszy jest, więc po polerowaniu jest jak nowy praktycznie. I tym sposobem dzisiejszy odcinek dobiega już końca. Więc pasty do polerowania reflektorów. O, do góry nogami trzymałem. Pasty do polerowania reflektorów, niekoniecznie taka, jakakolwiek. Hit czy kit? Zdecydowanie według mnie hit. Wystarczy niewielka ilość pasty. Tutaj w tubce zostało naprawdę dużo jeszcze. Można wiele reflektorów sobie tym wypolerować. Więc według mnie zdecydowanie hit. Chwila czasu, taka niedroga pasta i mamy reflektory prawie jak nowe. Jest zdecydowanie ogromna, widoczna poprawa. Nie wiem, czy to na zdjęciach, na nagraniach będzie tak widać, ale ja mogę tu potwierdzić własnym okiem, że jest przepaść. Po prostu jest masakryczna różnica. Zdecydowanie warto zrobić sobie taki zabieg. Jeżeli właśnie już macie takie zmatowione, pożółkłe klosze, to polecam. Zdecydowanie tak, opłaca się. To jest najlepszy <laughs> zakup, najlepszy interes, jaki można zrobić. Nie trzeba oddawać do profesjonalnej regeneracji, nie trzeba wymieniać reflektorów, można sobie poświęcić kilka minut, samemu wypolerować i jest git.
Dzięki za oglądanie, kciuki w górę, subskrybujcie, oglądajcie moje pozostałe materiały i zapraszam w przyszłości. Cześć!
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement.